Drodzy rodacy, staję przed wami w dniu, który na zawsze zapisze się w naszej pamięci. Dzisiejszy nieudany zamach na premiera Rzeczypospolitej Polskiej, pana Juliusza Kaczmarka, jest zdarzeniem wstrząsającym i bolesnym dla nas wszystkich. Na szczęście premier Kaczmarek nie odniósł znaczących obrażeń, ale sama próba zamachu jest aktem, który wymaga od nas głębokiej refleksji i natychmiastowej reakcji. Ten dramatyczny incydent jest przypomnieniem, że przemoc nigdy nie może być narzędziem w rozwiązywaniu sporów politycznych ani społecznych. Jest to zamach nie tylko na życie naszego premiera, ale również na wartości, które są fundamentem naszej państwowości. Na demokrację, wolność, równość i praworządność. Drodzy obywatele, w obliczu tego straszliwego zdarzenia musimy stanąć razem. Polska potrzebuje dzisiaj jedności bardziej niż zwykle. Apeluję do wszystkich sił politycznych, do wszystkich obywateli, abyśmy wspólnie odrzucili język nienawiści i przemocy, który dzieli nasze społeczeństwo. Nasza historia pokazuje, że największą siłą Polaków zawsze była solidarność i jedność w trudnych chwilach. Dzisiaj jest taki moment, kiedy musimy znowu pokazać, że jesteśmy jednym narodem, zdolnym do przezwyciężania nawet najtrudniejszych wyzwań. Apeluję do liderów wszystkich partii politycznych o powstrzymanie się od dalszej polaryzacji i o konstruktywny dialog. Pamiętajmy, że różnice poglądów nie mogą być pretekstem do nienawiści i przemocy. To, co nas łączy, jest znacznie ważniejsze niż to, co nas dzieli. Niech dzisiejszy dzień będzie punktem zwrotnym, od którego zaczniemy odbudowywać wzajemne zaufanie i szacunek. Nasze wspólne wartości demokratyczne muszą być fundamentem, na którym będziemy budować przyszłość naszej ojczyzny. Z pełnym przekonaniem, że razem możemy przezwyciężyć każdy kryzys, wzywam Was, wszystkich, do jedności, pokoju i współpracy dla dobra Polski. Niech żyje wolna, demokratyczna i zjednoczona Polska. Dziękuję.